Związek Polski z Kościołem trwa od chrztu kraju w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Duchowni przez lata odgrywają w życiu społecznym bardzo istotną rolę, ale dopiero w czasach P R L episkopat zaczyna urastać do siły funkcjonującej obok państwa.
Rząd nie będzie tolerował.
Znacząca jest rola episkopatu w ograniczeniu projektowanych zmian w konstytucji. Kościół sprzeciwiał się zwłaszcza zapisom o przewodniej roli partii i sojuszu z Sowietami.
W sporze z kierownictwem episkopatu.
P Z P R na siódmym zjeździe, chcąc uniknąć protestów, rezygnuje na przykład z propozycji zapisu o lojalności katolików wobec socjalistycznego ustroju. To, co w czasach P R L było walką Kościoła o dobro społeczeństwa, dziś często nazywane jest jego ingerencją w sprawy państwa.
Możemy to nazywać jak chcemy, mogą się tworzyć bardzo różne tutaj konstrukcje nazw, natomiast jest to zawsze współpraca i tak jak powiedziałem, współpraca zawsze będzie zakładała jakiś wpływ jednej instytucji współpracującej na drugą.
Jednak zdaniem socjologa doktora Rafała Pankowskiego episkopat nie zauważył, że czasy się zmieniły i Kościołowi już nie wypada mieszać się w politykę. W ostatnich latach Kościół miał swoje zdanie o gender, in vitro, a nawet o elementarzu.
Mamy do czynienia w Kościele katolickim w Polsce często ze zjawiskami takimi jak nietolerancja, jak, jak ksenofobia, jak antysemityzm także, który oczywiście stanowi w, w sprzeczności na przykład z nauczaniem Jana Pawła drugiego.
Dziś to wszystko sprawia, że nie przybywa wiernych. Dwa tygodnie temu Kościół ich policzył. Wyników jeszcze nie ma, ale już wiadomo, że powodów do radości episkopat raczej mieć nie będzie.
A może jednak jakiś powód do radości się znajdzie. Janusz Korwin-Mikke w studiu, dołączył do nas Tomasz Terlikowski.
Tam.
Witamy, redaktorze.
Witam.
Będzie powód do radości, czy nie będzie tego powodu?
Znaczy to zależy, do czego porównywać. Ja proponuję, żeby pan doktor Pankowski wyjechał do Niemiec, albo do Wielkiej Brytanii, albo nawet do Francji i zobaczył, jak wyglądają kościoły tam. Tamte kościoły są już bardzo politycznie poprawne, absolutnie się w nic nie mieszają. Nawet wiernym już żadnej doktryny specjalnie nie narzucają, tylko są dużo bardziej puste niż w Polsce. To znaczy średnia wieku, przy całym szacunku dla wszystkich osób starszych, ale to jest osiemdziesiąt plus. Praktykuje regularnie dziesięć procent, osiem procent, siedem procent. No to są wyniki, które są i mówię, to w państwach, w których wszystkie postulaty doktora Pankowskiego i innych zwolenników oczyszczania kościoła z kościoła już zostały zrealizowane.